Cześć! Dzisiaj na tapet łokieć tenisisty i golfisty. Ich przyczyny i skuteczne leczenie. Otóż po kolei łokieć tenisisty, czyli ból tutaj w nadkłykciu kości ramiennej. Dotyczy przede wszystkim prostowników nadgarstka, a powoduje ten łokieć tenisisty nadmierne ich napięcie. I stan zapalny w obszarze właśnie tego nadkłykcia i ból tutaj w łokciu. Łokieć golfisty, czyli od wewnętrznej strony, dotyczy mięśni zginacza promieniowego i łokciowego nadgarstka. I poza nazwą nie ma żadnego związku z golfem. Dlaczego samo leczenie zachowawcze nie wystarczy? Bo ból to jest tylko sygnał ostrzegawczy. To utrzymujące się napięcie, czy jednej, czy z drugiej strony, jest główną przyczyną tych bólu. Bez rozluźnienia tych spiętych struktur mięśniowych problem będzie nawracał. Podstawą skutecznej terapii jest rozluźnienie przykurczonych mięśni i wzmocnienie ich przyczepów. Kluczowe działania, które należałoby podjąć, to rozluźnienie napiętych mięśni, przywrócenie prawidłowej długości tych mięśni, wyrównanie napięć między mięśniami antagonistycznymi, zginaczami, prostownikami, no i diagnoza, czy to nadmierne napięcie nie wynika z nieprawidłowości w większych stawach powyżej. Chcesz pozbyć się bólu łokcia i na stałe? Umów się na diagnostykę i trening medyczny.